Mam mokre włosy, czy to kogoś dziwi? Wątpię. I natrafiłem na kanał taki youtuberki, nie wiem, Mefiland to się nazywa? Chyba tak. Ten kanał mi przypomniał, że istniał taki program jak Rozmowy w toku i to nadal istnieje w ogóle. Nadal to jest nagrywane, tak mi się wydaje przynajmniej, bo są jakieś nowe odcinki. Także stwierdziłem, że przyjrzę się, bo pamiętam, że kiedyś ja tego dosyć dużo oglądałem, jak oglądałem jeszcze cokolwiek w telewizji, a potem mi to w ogóle wypadło z głowy. Także przyjrzę się temu. Jakiś odcinek, który to jest odcinek? A 2072, a jest ich nawet nie wiem ile, bardzo dużo w każdym razie. No i zobaczymy z czym to się je. Pamiętam, że tam przychodziły jakieś takie strasznie dziwne osoby. Tak, te rozmowy w toku to były trochę na modłę chyba doktora Phila w sumie z Ameryki. Coś mi się tak kojarzy, także zobaczymy. No trwa to 43 minuty, jak w sumie każdy program czy paradokument na tych gówno portalach, także zobaczymy, oglądamy.
Już za chwilę poznacie homoseksualne pary, które zdecydowały się na badanie wariografem, bo podejrzewają się o zdradę. Panowie twierdzą, że pokusa czai się wszędzie, na dyskotece, w pracy, w parku, a nawet w supermarkecie.
Także już możecie zauważyć, że to będzie odcinek pełny, nie wiem, wszystkiego, miłości, szczególnie chyba.
Czy kiedy na 5 godzin wychodzisz do osiedlowego marketu, przecież to w ogóle jest farsa, no. To tak naprawdę zdradzasz Rafała i uprawiasz seks z innymi mężczyznami.
Ale skąd te w ogóle podejrzenia? A może idzie do tego sklepu na przykład i bardzo długo wybiera produkty, bo na przykład liczy jakieś promocje, jakieś tu, tego, jakieś bonusy i tak dalej. Może tyle mu to schodzi.
Nie.
I to jest? Przyznał się.
Aha, no to jednak nie miałem racji, jednak za bardzo uwierzyłem w tego człowieka.
O ja.
Ale tak w sumie to minuta minęła tego programu i my tak naprawdę już wiemy wszystko. Co będzie się działo przez resztę programu, bo to w ogóle nawet nie potrafię sobie wyobrazić tego.
Czy odkąd jesteś w związku z Julkiem zdarzyło ci się całować z innymi mężczyznami? Odpowiedziałeś, że...
Że nie.
I to jest?
O kurwa, to tu będą różni ludzie? A to teraz to ja jestem pod wrażeniem, to teraz to ja chcę to oglądnąć.
Zostali przyłapani przez swoich partnerów na kłamstwie, ale wciąż nie przyznają się do zdrady i idą w zaparte. Twierdzą, że byli wierni. Jaka jest prawda? Dowiemy się po ujawnieniu wyników badania przeprowadzonego na wykrywaczu kłamstw. Rafał jest mocno zaniepokojony.
A ten chłop to z czego tam się śmieje? Co go tak śmieszy? Jak to dopiero są zapowiedzi tego odcinka.
Jak często Paweł potrafi utknąć na tak długo w sklepie?
2, 3 razy w miesiącu. To jest pół godziny drogi od domu naszego, gdzie mieszkamy.
Czyli pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą to jest godzina.
A nie ma go 5 godzin?
Jak?
To dwa, trzy razy w miesiącu, no to faktycznie jest podejrzane. Aż trzeba iść do rozmów w toku?
No przecież nie musimy...
Mam się tłumaczyć z 5 godzin? Chwila samotności może mi się przyda. Chwila pomyślenia nad sobą, nad życiem.
Po co ty tak doprowadzasz do szału swojego partnera? Wystarczyłoby zadzwonić i powiedzieć, słuchaj, wiesz co, coś mi wypadło.
Mam wyłączony w tym czasie telefon.
<laughs> W tym temacie <laughs> coś im wypadło? <laughs> Nie, no nie mogę, to za dużo mi się żartów takich, których ja nie mogę powiedzieć, mi się nasuwa na głowę. Naprawdę, nie mogę.
W minutach jego tam nie ma w sklepie.
Co ty sobie wyobrażasz, kiedy Pawełka nie ma 5 godzin?
Na przykład, gdzie jest? Z kim?
Kto jest w jego guście?
No on, Rafał.
Rzuć parę nazwisk. Nie, no proszę cię, no to wiadomo, ale tak oprócz Rafała.
Nie wiem, Mateusz.
<laughs> Jezus Maria, ona mi zabiera robotę. Dlaczego? To ja mam komentować, nie ty. To mój program.
Wiem.
I sobie wyobrażasz, że
I to mi działa na uzębienie. <laughs> Za każdym razem, jak on nim mówi.
to zgrzytasz zębami.
Tak. Wtedy ja mu się odgrażam.
Czym to jest w twoim guście?
Tak.
Kto?
Królikowski.
O kurwa, ten Damięcki, ten Królikowski, to zajebiste gusta mają chłopy.
<laughs> Bez komentarza. Szkoda zębów na zgrzytanie.
Próbuję ukoić czekoladkami i kwiatami.
<gasps> Rozpieszczasz Rafała?
<laughs> Jaka ona? Ona, mam wrażenie, że ona się z nich śmieje. Rozpieszczasz Rafała? Jezus Maria, ona musi mieć tak poryty łeb, jak ona tam, nie wiem, z 3000 odcinków jest, 4000 odcinków. Jaki ona musi mieć poryty łeb od gadania z tymi wszystkimi ludźmi.
Że Paweł wychodzi, ponieważ potrzebuje odetchnąć.
Ale powinien mi to powiedzieć. A on to robi po kryjomu po prostu. Wychodzi mu, nie mówi im prawdy. A ja nie lubię osób, które kłamią.
Kłamią. To dlaczego?
No ale w sumie to trochę ma racji, no mógł mu powiedzieć to po prostu wprost i tyle, a nie jakąś lipę z supermarketem wymyślać. Co to w ogóle jest za wymówka, supermarket, ty 5 godzin.
Masz jakieś dowody, poszlaki? Oprócz tego, że znika i wyłącza telefon. Coś jeszcze?
Za każdym razem jak wraca, obwąchuję go z innych perfum.
Mhm.
Czy nie ma, czy nie czuć.
Trafiłeś na ślady?
Podchodzi tak do niego i go obwąchuje jak taki pies.
Nie, bo on ma takie mocne perfumy, że po prostu wiem, że to są nasze perfumy, więc...
Najdłużej zniknął na ile?
2 dni.
Znaczy wylądowałem
Kurwa, na 2 dni i co, i w supermarkecie był, tak?
w Legionowie pod Warszawą, a że impreza się przedłużyła. Przepraszam cię bardzo, impreza się przedłużyła i nie miałem czym wrócić.
Ale wyobraź sobie, że była to nasza rocznica.
Piechotą miałem iść.
Chciałem spędzić ją z tobą.
To była rocznica?
Tak.
No ale on nie chciał na przykład, no i co teraz? No i mamy 50 na 50, no i kto ma rację?
Chciałem do domu, bo pojechałem po niego.
Więc wyobraź sobie, że byłem w Legionowie po kwiaty.
Kwiaty kupiłeś przy wejściu do metra u pani, która...
U tej co zwykle.
To były kwiaty takie polne, po prostu, no polne kwiaty.
A może sam je zebrał na przykład i co teraz?
Tak.
Od rwania kwiatów.
O co jeszcze zwykle Rafał robi awantury?
Ja mam histerię w autobusach. W tramwaju też, nie licząc metra. Niech się z tego teraz on wytłumaczy.
Powiem szczerze, ja nie lubię 20 lat. Przepraszam, jak ja miałem 20 lat, to nie oglądałem się za innymi obcymi facetami w związku.
Aha, to <laughs> fajnie, to dzięki za informację, bardzo, bardzo przydatna informacja, dziękuję bardzo.
Wmawia mi to, no.
Nie wmawiam ci, tylko że na każdym twoim profilu są...
Tak, lubię.
Nie ma ludzi, którzy nie mają 20 lat.
Czy jakiś jeden konkretny chociaż był, który by stanowił jakiekolwiek zagrożenie dla ciebie?
Był. Był kolega nasz wspólny z pracy.
Któremu chciałem pomóc.
<laughs> Nie no, ja nie mogę z tych podpisów po prostu, nie mogę. Ja nie wierzę, że ci ludzie są tam naprawdę. Przecież to muszą być podstawieni aktorzy. No ja nie wyobrażam sobie, że tacy ludzie po prostu istnieją naprawdę.
Się nie pozbiera, zamieszka u nas.
Tylko nie pytałeś mnie nigdy o zdanie, tylko bez niczego kazałeś mi się wprowadzić.
Bo znam twoje zdanie co do dwudziestolatków.
Kazał mi się wyprowadzić z mieszkania.
On, obcy facet?
Tak.
Proszę cię. To co zrobiłeś?
Wywalił młodego.
<laughs> Czyli chwila. Mieszkali razem, byli współlokatorami, tak? Tamten trzeci był z pracy i się wprowadził do nich i kazał się temu pierwszemu, co tam był, wyprowadzić. Nie, no przecież to nie może być prawdziwa historia. Nie, to są aktorzy podstawieni, jestem pewny.
No dobra, no zobaczymy. Paweł, czy kiedy na 5 godzin wychodzisz do osiedlowego marketu, przecież to w ogóle jest farsa, no.
No na pewno to jest farsa, to jest aktorstwo, to jest wszystko podstawione. Mówię wam.
Naprawdę zdradzasz Rafała i uprawiasz seks z innymi mężczyznami? Mówisz normalnie na co dzień, że...
Nie.
I to jest?
To jest nieprawda.
Przyznał się.
Przyznał się, powiesić go teraz. I teraz taka szubienica wlatuje i go wieszają, no, albo krzyżują, jeszcze lepiej.
Nie mogłeś tego wcześniej powiedzieć?
Mogłem, ale nikt nie
Przykro mi.
O ja.
mógł zapytać wprost. Kiedykolwiek. Nigdy tego nie zrobił.
Ale w ogóle po co ty go zdradzasz?
Ale w ogóle ja nie rozumiem tego jego założenia, bo mógł zawsze zapytać, ale tego nie zrobił. To nie mógł mu powiedzieć też? Tak wprost?
Nie stąd wyjdę i będę go prosił o to, żeby mi wybaczył, ale pewnie, nie wiem, jakie będą jego reakcje.
Nic to nie da. Iść po niego.
Może sam to zrobię.
I potem już w ogóle nie wrócicie tu.
Wrócimy.
Ja idę najpierw.
Dobrze.
Będę co to cię wzywać. A ty myśl, co masz powiedzieć mu.
O ile on nie...
Ale po co ona tam idzie? Co ona chce zrobić teraz? <laughs> I ona naprawi całą tą sytuację? Ale to już w ogóle będzie koniec, co tamten się obraził i wyszedł po prostu?
Musicie się dowiedzieć, czy Rafał wybaczy Pawłowi, czy odejdzie od niego na zawsze. Oglądajcie nas po przerwie. Wtedy poznacie też Staszka, który jest pewien, że Max zdradził go przynajmniej 3 razy.
To ich będzie kuźwa więcej tutaj jeszcze? Ja myślałem, że tylko dwie pary będą, a tu już trzecia jest.
Go kazał mu się przebadać wykrywaczem kłamstw.
Czy odkąd jesteś w związku ze Stasiem, uprawiałeś seks z innym mężczyzną? Wszyscy słyszeliśmy, jak twierdzisz, że mówił, że nie.
Tak.
I to jest?
Wyobrażacie sobie gadać to w telewizji przed tam setkami tysięcy ludzi, którzy będą to oglądać?
Staszek chyba jednak nie powinien mieć pretensji do Maxa, bo zdaje się, że też ma coś na sumieniu.
Zapytaliśmy o jeszcze jedną rzecz. Czy w dniu rzekomego pogrzebu twojej babci zdradziłeś Maxa?
Więcej niż jeden raz.
Ja w takim razie myślałem, że ten supermarket to już jest jakaś głupia wymówka, ale pogrzeb babci. Chociaż w sumie mam taką historię, że Piotrek z mojego technikum, on podobną wymówkę w sumie wymyślił. Tylko to był chyba pogrzeb wujka wtedy.
Zostać czy odejść? Oto jest pytanie. Moi goście mają właśnie taki dylemat, ale na szczęście mają przyjaciół, którzy przyszli im poradzić.
Nie wiem, co mam robić. Poślubiłam wspaniałego, wyrozumiałego mężczyznę. Stał się agresywny, lubi mnie szturchnąć, popchać.
Ale to ja w ogóle nie rozumiem, to mieliśmy mieć jakieś wykrywacze kłamstw, a to już jakiś inny wątek wlatuje? To z ilu segmentów jest ten program złożony w takim razie?
Dał jej liścia. Ale to nie jest tak, żeby on ją katował przy tych dzieciach, żeby dziewczyna znalazła się w szpitalu.
Czy rozwiedziesz się z mężem?
Jestem w trzecim miesiącu ciąży z moim chłopakiem. Niestety mój chłopak to olał. Powiedział, że mam usunąć albo oddać dziecko, inaczej mnie zostawi.
O kurwa, ale tu są mocni ludzie. Ale nadal mi się nie chce wierzyć, że to są prawdziwe historie.
Jestem w związku od 6 lat. Z kolei pojawił się jakiś czas temu mój dawny znajomy, teraz trochę więcej niż znajomy, można powiedzieć, to początek romansu i no nie wiem, co z tym fantem zrobić.
No to typowa, typowa Polka tutaj.
Najpierw powinna spróbować odbudować dobre relacje z Mariuszem.
Ale jak można żyć z człowiekiem, który wypomina, że kupił żarcie i że one jedzą za niego z córkami, a nie?
O, a jak jesteśmy przy temacie jedzenia tutaj, przy tej pani, to ja idę po jedzenie w takim razie.
Czy porzucisz swojego partnera Mariusza?
Już we wtorek 2 października. Wybrać męża czy kochanka? Niech doradzi koleżanka.
No, fajna rymowanka. Ty, dołączyłem do tego. Ale to jest w ogóle odcinek z 2012 roku, bo przed chwilą na tych takich to się pokazała data. Jezu, jak to było dawno temu. 12 lat temu.
Przerwą okazało się, że Paweł zdradził Rafała podczas rzekomych zakupów w supermarkecie. Zrozpaczony Rafał wybiegł ze studia z płaczem. Czy Paweł będzie błagał o wybaczenie?
Przysięgam, to jest, ten lektor jest nawet, narrator mówi tak, jakby to były jakieś paradokumenty. A to się dzieje naprawdę, czy to też jest fejkowe sytuacje?
Że za każdym razem.
Dlatego kłamie.
Bo wiesz, co powiedział? Że chodzi o to, dlaczego nie zapytałeś go nigdy wprost.
Pytałem się.
Nie, wiesz, o co pytałeś? Pytałeś, co robisz. A on chciał, wiesz, jakiego pytania? Czy zdradzasz? I wtedy powiedziałby ci prawdę.
To jest najgłupsze, co ja słyszałem po prostu w życiu w tych programach. A już trochę tego obejrzałem, trzeba przyznać. Ale ten wątek jest po prostu przegłupi.
Powiedział, że pójdzie za tobą, ale go powstrzymałam. To co robimy?
Chodzę.
No ale są jeszcze dwa pytania. Przeżyjesz to?
Tak.
Kurde, jaki bohater, ty, wchodzi, dwa pytania jeszcze. Zniósł to wszystko, przestał płakać, dobrze.
Ja jakieś oklaski na sali dla niego czy coś?
Nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu nie wiem. Przepraszam. Przepraszam, mogę cię zapewnić, że się to nie powtórzy. Nie wiem, czy mi uwierzysz, czy nie. Przepraszam.
Ale jak on to robił przez kilka lat, to jaką mamy pewność wszyscy, że to się nie powtórzy niby? Chyba że to było tylko raz. Ale nie no, jak 2-3 razy w miesiącu wychodzi na 5 godzin, to chyba nie tylko raz.
Nie mam, nie mogę.
Robiliśmy to po 5 latach. To ilu ich było? Gdzie?
Bogu dziękować było tylko 3 osoby. Wszystkich znasz.
Kogo
W ciągu tych 5 lat wychodził 2-3 razy w miesiącu na te 5 godzin i tylko 2-3 osoby. I wszyscy się znają tam niby? Co to jest za pojebane uniwersum?
Tego współlokatora, nie?
Tak.
No.
Bartek i Norman jeszcze. Przepraszam. Zapadnę się pod ziemię, jak stąd wyjdę. Przepraszam.
Dobra, ale będzie jakaś reakcja, bo tak naprawdę to on tylko teraz wzdycha, wywraca oczami. Nie wiem, no rozpłakałby się czy coś, jakieś emocje. Wyciągnąłby pistolet i go zastrzelił na przykład. To by było coś, to by były wyświetlenia.
Mam inny pomysł.
Nie umiem nic.
Jaki?
Rozejdźmy się lepiej każdy w swoją stronę.
No i to jest prawdziwy Sigma w takim razie.
Nie jest łatwe życie po zdradzie, bez dwóch zdań. Obojętne, czy się zdecydujesz na to, żeby być z Pawłem, czy zechcesz pożegnać go na zawsze, to myślę, że warto byłoby jeszcze sobie to wszystko uporządkować.
Nie, ja myślę, że to warto by było to zakończyć i przejść już do kolejnego wątku, bo może będzie ciekawszy.
Możesz teraz faktycznie nie mieć siły na rozmowę z Pawłem, ale bardzo cię proszę o to, żebyś porozmawiał z Olą, naszym psychologiem. Może tych pierwszych parę wskazówek da ci jakieś ukojenie.
Przecież takich rzeczy się nie wybacza, to o czym on ma z nią rozmawiać?
5 minut samotności. Julek ma głębokie podejrzenie, że jego ukochany doprawia mu rogi ze swoim ex-chłopakiem. Jakie ma na to dowody? Zaraz go o to zapytam.
I teraz obstawiamy, była zdrada czy nie było zdrady w tym drugim wątku. Ja obstawiam, że nie było akurat, że ci będą czyści.
Cześć.
Cześć.
Skąd wzięły się podejrzenia, że Damian cię zdradza?
Mieszkamy 200 kilometrów od siebie. On ma z byłym chłopakiem bardzo dobre kontakty, uważa, że się przyjaźni.
Mieszkają w tym
Boże święty, oni 30 km od siebie, ja mam nadzieję, że oni będą ode mnie przynajmniej z 2000 km.
mieście.
Tak, i często się widują, wszędzie chodzą razem, on go odwozi, no i
Czyli jakby tak popatrzeć na nich, to dalej są parą.
no tak to można dla kogoś wyglądać. Jak
Dla kogoś? A wszystkich chyba normalnych to tak wygląda.
jestem ja u niego, to wszędzie, gdzie chodzimy, chodzimy z Jarkiem.
Czyli jesteś ty i Damian, a Jarek jest na przyczepkę. A jakbym zapytała Damiana, właśnie to zapytajmy go, jak z tych zażyłych kontaktów z byłym
<laughs> A jakbyśmy zapytali tego? No to właśnie, to zapytajmy. Dobrze, że na to wpadła w ogóle, nie?
To Jarek jest tutaj w tym momencie na doczepkę, tak? Ja tego w ogóle nie traktuję jako coś większego. Podstawy Julka o zdradę są dla mnie absurdalne zupełnie.
No to ciekawe, bo jakoś ty na co dzień jesteś z Jarkiem, a od święta z Julkiem.
Nie od razu.
Dlatego Julek się sprawdza, bo jest na weekend.
Boże święty, jacy dziwni to są ludzie. Ja nie wiem, ktoś może czasem myśleć, że nie wiem, gadam do kamery i też jestem dziwny, ale kurwa, aż tak. Bo to jest inny level po prostu, naprawdę inny level.
Tym bardziej widzę, jak mówi o nim i w ogóle
No co, mam
Kto o nim mówi, kto o kim mówi?
Jarek mówi o Damianie i jak się patrzy, to wszystko jest takie, jak dalej z nim było.
Jak mówi?
Znaczy ja go bardzo lubię, on mi w życiu dużo...
Kuźwa, ja też, jakby ktoś tak wyglądał, to też bym się na niego patrzył, bo to wygląda jak kosmita jakiś.
Ja też mu dużo pomogłem, wiem, że mogę na niego liczyć, jak będzie jakaś cięższa sprawa, tak?
Mhm.
Ja z moimi byłymi chłopakami nie utrzymuję kontaktu takiego. Tym bardziej, że wiem, że to by ciebie bolało. I szanuję to i nie utrzymuję.
Julek wątpi, czy jesteś wierny.
Tak, to wiemy, to nie odkryłaś wcale żadnej nowej tej. Nie umiem się wysłowić, nie umiem się wysłowić, masakra jakaś.
No i około gdzieś północy wyjechali. No i na drugi dzień widziałem się z Jarkiem po prostu, bo nikogo nie było w domu, a ja nie mogłem siedzieć u Dominiki. No i Jarek mi powiedział właśnie, że siedzieli godzinę i siedzieli pod domem i rozmawiali w samochodzie.
Dobra, dajcie już ten wykrywacz kłamstw, bo nie wytrzymię.
No poleciała na raz, dwa, nie?
No, tak się świetnie gadało.
No.
Słuchaj, jedna godzina zgubiona, ale przyznał się do tego, że się zagadał. To jeszcze nie jest dowód zdrady. Chyba że Damian ma na swoim koncie jeszcze jakiś inny grzesz.
Nie, no ja myślę, że tutaj akurat było wszystko w porządku i wszyscy są czyści, ale zastanawiam się, co się musi w życiu u kogoś wydarzyć, że ktoś wybiera, żeby tak wyglądać. Czy ja nie mówię, że to jest złe, czy to jest dobre, tylko zastanawiam się, że ktoś podejmuje akurat taką decyzję.
On powiedział mi taki, to jego cytat, że jeżeli ktoś jest pijany, tak, że nie wie, co z nim się dzieje, to to, że przejrzy się z chłopakiem czy coś, nie jest zdradą, bo on nie był tego świadomy.
Znaczy z jednej strony prawda, bo jak ktoś tak zupełnie nie jest świadomy, no to w sumie to nie jest świadomy, nie? A z drugiej strony, no, dokonałość.
Że się całuje z innymi, czy nie?
No ja mam wrażenie, że mnie zdradza. Dził, może i całując.
Całując się? Czyli całowanie to zdrada.
Tak.
Wiedziałeś?
Teoretycznie. Znaczy
No jak teoretycznie? Jezus Maria, wylęgarnia dziwadeł.
przelizać się, tak?
Się zdenerwował.
No pewnie, żebym się zdenerwował.
No. Czyli się nie całowałeś z obcymi,
Ale
Nie.
żeby nie denerwować Damiana?
Nigdy.
A Damian?
jak jestem z Julkiem, nie.
No, zaraz, zaraz zobaczymy, panie dziwaku, zaraz zobaczymy.
Masywniejszy, nie? Więc jak się rozpędził, to nie wyhamował, nie? A że nawet ja nie miałem jak zareagować, bo to było takie już, nie?
No.
To dużo razy upadał.
<laughs> Ale coś tak między wierszami, to tak czy mi się zdawało, Damian powiedział, że to się wkrótce skończy.
Spoko, fajny chłop.
Co miałeś na myśli?
Chyba zacznie.
Wkrótce skończy. Co mają na myśli? Tamten trzeci chłop zginie pewnie, umrze gdzieś.
Dlaczego?
Bo będziemy mieszkać z Jarkiem.
Proszę cię.
Tak, w jednym mieszkaniu. My we dwójkę i jego były.
Nie, no to już jest dla mnie chore, to już jest przesada lekka.
Są głównie znajomi heterycy.
Jacy heterycy?
No i powiedz mi, z tego co wiesz, który z nich jest gejem?
Bez imion.
No, ja ich nie znam po imieniu i nazwisku.
No więc jak nie znam, czemu oceniasz?
No, bo mówiłaś mi tyle razy, kto do ciebie przyszedł.
<laughs> Ja nie rozumiem, jaka telenowela się z tego teraz robi.
No ale ja ani razu nie użyłem z pojęcia gej, tak?
Tak, nie.
No to tak czy nie?
Mówiłaś przecież nawet o tym ostatnim, co był hipster.
No ale on nie jest gejem.
A kim?
Hipsterem. <laughs>
On jest heterykiem, on ma laskę normalnie.
Nie wszyscy są hetero.
Czy wszystkich podejrzewasz? Każdy.
No on jest strasznie zazdrosny.
Czego będziesz żądał, jeżeli udowodnisz Julkowi, że jednak jesteś...
100 tysięcy w gotówce.
Czy odkąd jesteś w związku z Julkiem, zdarzyło ci się uprawiać seks ze swoim byłym chłopakiem?
Nie.
Powiedziałeś nie i to jest?
Dobra, tylko czy ja chcę na pewno o tym słuchać i czy ja na pewno chcę wiedzieć, jaka jest prawda? Ten jak się ucieszył od razu.
Czy odkąd jesteś w związku z Julkiem, zdarzyło ci się całować z innymi mężczyznami? Zapytaliśmy o to, ponieważ dla Julka pocałunek to zdrada. Odpowiedziałeś, że...
Że nie.
I to jest?
Uuu. No i kłamstwo. No i co teraz? Co teraz zrobią?
Umiesz to jakoś wytłumaczyć?
Nie umiem. Poważnie nie umiem. Nie przypominam sobie w ogóle takiej sytuacji. Ja sobie nie przypominam takiej sytuacji.
Byłeś na tyle pijany.
Jak to już tak wyszło, to najwidoczniej.
Nie, no ale chwila, bo jeśli faktycznie ich testowali takim prawdziwym wykrywaczem kłamstw, to to nie zawsze jest takie akuratne. Użyję tego słowa takiego. Tam naprawdę jest wiele sposobów, żeby oszukać albo zakłamać ten wynik. Tu możliwe, że faktycznie podświadomie, no nie wiem, no ale niekoniecznie to musi być kłamstwo faktycznie.
Mówię, nie przypominam sobie takiej sytuacji, ale jeśli nawet faktycznie zaistniała, to bardzo cię przepraszam. Wiesz, że cię kocham i nie zrobiłbym tego świadomie, tak?
Mogę wejść już? Dziękuję.
Kuźwa, oni wszędzie, oni ciągle wychodzą stamtąd. Po co oni przychodzą do tego studia, skoro zaraz wychodzą?
Zdrada boli. Mam nadzieję, że będą w stanie porozmawiać teraz o tym, co czują z Olą. I za chwilę dopiero powiedzą sobie, co tak naprawdę do siebie.
Ale to co, oni jeszcze będą tam wracać? Czy oni już po prostu wyszli i nie wrócą do tego studia?
Krzysiek podejrzewa Michała o zdradę, bo ten przestał mu już mówić kocham cię. Podejrzenia narastają, kiedy Michał przez kilka godzin pod rząd nie odbiera telefonu. Poznajcie Krzysia.
O kuźwa, nie wiem, czy my chcemy poznać Krzysia w takim razie.
No ale jakby kochał, no to by odbierał telefony, tak?
Podejrzany.
Dużo osób na niego leci, więc...
Czujesz, że coś się zmieniło. Jak z oziębłości tłumaczy się Michał? Poznajcie go.
O kurwa mać. Szkoda, że ja nie mogę powiedzieć to, co naprawdę chciałbym powiedzieć, nie? Szkoda, naprawdę szkoda.
Większość
Czasu.
czasu poświęcam muzyce ogólnie.
Skoro woli muzykę, to może z muzyką będzie, tak? Lubi Lady Gaga, może z nią będzie.
Nie odbiera go.
O, ja chętnie. Ja na przykład bardzo chętnie.
Czasami chodzę na dyskoteki albo mam znajome, no to dzwonią do mnie no i mówią, że idę, żebym poszedł z nią na dyskotekę, no to idę naprawdę.
Mhm.
No, czyli widzisz, możesz mieć dziewczynę, a nawet
Ale to
Ale to przecież to, że idzie na miasto z jakimiś koleżankami, to jeszcze chyba nic nie znaczy, nie?
nie podoba mi się.
A widziałeś to? Robili to przy tobie?
Przy mnie nie akurat, ale nie.
Czyli nie widziałeś tego? No.
Ale no, mam zaufane źródła, tak?
I co te źródła widziały?
Oj, dużo przytula.
Na przykład?
A to takie zaufane źródła. Inni ludzie zawsze tam będą mącić coś.
Michał.
no przytulanie, no to jak no, wita.
Z kim się przytul?
Ja piszę z twoimi znajomymi, tak? Żeby nie było, że nie, więc...
No. No to może się przytulamy, jak się witajemy, prawda? To jest normalne.
Na powitanie?
Bez przerwy, pół
Ty, no ale to i co? I to jest jakaś zbrodnia? Bo <laughs> ja czegoś tu nie rozumiem. Że to jest normalne.
godziny.
No nie, to akurat była ściema, na pewno.
Nie wierzysz w to?
Nie wierzę.
A nie czujesz, że ktoś jest zazdrosny o ciebie i chciałby cię odebrać Krzysiowi?
No ja myślę, że tak jest. Tak właśnie jest. Albo odwrotnie, nie? Teraz się pogubiłem trochę.
Właściwie.
No ale słuchaj, ja myślę, że te wątpliwości by minęły, gdybyście zamieszkali bliżej siebie. Czy to nie byłby pomysł?
Tak, tylko że Krzysiu musi pierw skończyć szkołę.
Słuchaj, a ty nie mógłbyś się do Poznania?
Kurwa, to ile oni mają lat, przepraszam bardzo, bo to <laughs> brzmi tak nielegalnie.
Przecież można tworzyć wszędzie, jak się jest twórcą.
No w sumie tak, tylko że właśnie bym musiał znaleźć mieszkanie, a nie wiem jak tam jest w ogóle. No.
Jest pełno wolnych mieszkań, więc nie będzie problemu.
Tak, bo on chodzi po mieszkaniach i sprawdza, że są puste akurat. Co za bójda.
Wiele osób mnie zraniło i nie chcę być po raz kolejny zraniony.
Michał, wiedziałeś o tym? Już kiedyś się wydało, że ktoś cię oszukiwał.
Tak, tak.
Kto to był?
Kamil. Najpierw mi mówił, że mnie kocha, a potem mi powiedział, że ma dwóch innych.
O Boże święty, weźmy się kurwa, popłaczmy wszyscy, no straszne. Przejdźcie już do tego wykrywacza, błagam.
Miałem dwóch chłopaków, to znaczy nie chłopaków, to byli faceci, którzy chcieli, żebym był z nimi, ale jednak stwierdziłem, że nie i powiedziałem, że wybieram Krzysia.
Ja pierdolę, wy rozumiecie, jak to w ogóle brzmi? Ciężko się hamować, żeby czegoś nie powiedzieć, bo zaraz ten materiał zostanie zdjęty.
No to sprawdzamy. Czy odkąd jesteś w związku z Krzysiem, uprawiałeś seks z innym mężczyzną? Odpowiedziałeś?
Nie.
I to jest?
No i jak dla mnie to jest sprawa wyjaśniona i niech ci poprzedni jeszcze wrócą. Bo ja jestem ciekaw, czy oni się jakoś tu pogodzą, tu tego, czy tu już koniec i będzie wojna.
Ale no, wątpliwości nadal są, tak?
Zwłaszcza, że nie mówi, że tak kocha jak kiedyś.
Tak.
I tego nie jesteś pewny. Dlatego zapytaliśmy Michała wprost. Czy nadal kochasz Krzysia? Powiedziałeś?
Tak.
Ale to jest bardzo głupie, bo w jaki sposób niby ten wykrywacz kłamstw to ma stwierdzić? Przecież to nie jest, tego nie da się zmierzyć w żaden sposób. To jak to ma potwierdzić albo zaprzeczyć niby?
Tak wygląda szczęśliwy człowiek, co?
Ale w jaki sposób oni to zmierzyli, że to jest niby prawda?
Brązowe włosy obcięte na styl Biebera, wzrost 1,70 m, szukam kogoś od 16 do 20 lat, z Poznania najlepiej blondyna o niebieskich oczach. Wypisz, wymaluj, Michał.
No, powiedzmy.
Nie ufałem mu, tak? Bałem się, że tak i tak mnie zostawi po jakimś czasie.
Wiedziałeś? Wiedziałeś o tym, Michale?
Nie.
To ogłoszenie powtórzyło się 3 miesiące temu ostatnio.
Tak.
Co to zmienia?
A właśnie, po pierwsze, co to zmienia, a po drugie, skąd oni mają do tego dostęp? Tamten drugi nie miał dostępu, to skąd oni tu mają nagle?
Więc zostawiam wam czas na tę rozmowę już poza studiem. Powodzenia.
Dziękuję.
Okej, czyli tutaj ten test się udał i oni się rozeszli w spokoju, tak? I co, wrócimy do kolejnych tych poprzednich wątków, czy tu będą jakieś jeszcze kolejne?
Cześć. No to ten pierwszy raz, kiedy jesteś pewny, że Max ci okłamał, to znaczy zdradził.
Pierwszy przykład to było, jak zaczęliśmy być razem, 2 miesiące.
O matko, jeszcze jakieś w ogóle ulongi tutaj kolejne. Ile tych ludzi tu jest? Dobra, bo całkowicie pominąłem ten ostatni wątek, bo mnie to zupełnie nie interesowało. Nie wrócili potem do tych poprzednich par, także no trudno. I program się skończył, także... Ale ja pierdzielę, jakie tu są dziwne rzeczy tu się dzieją w tym programie.